Witajcie kochani, dziś pokażę Wam nową, limitowaną kolekcję IKEA OMMJÄNGE dwa tysiące dwadzieścia pięć, inspirowaną szwedzkim folklorem i tradycyjnym stylem, ale w nowoczesnym wydaniu. To wyjątkowa seria IKEA, która świetnie wpisuje się w klimat jesiennych dekoracji do domu i przytulnych aranżacji wnętrz. Kolekcja powstała z tradycyjnych materiałów, litego drewna sosnowego, wełny, kamionki i dmuchanego szkła, więc to także świetna propozycja dla osób ceniących naturalne dodatki do wnętrz i skandynawski minimalizm. W filmie zobaczycie między innymi funkcjonalną szafkę ścienną w stylu vintage, ręcznie tkany dywan, dekoracyjne tekstylia z folkowym wzorem, a także wyjątkowe szklane naczynia, które łączą w sobie piękno mleka i bursztynu. Przypominam, że wszystkie prezentowane w filmie produkty znajdziecie w opisie tego filmu oraz w przypiętym komentarzu. A teraz zapraszam na odcinek. Na początek pokażę Wam coś do kuchni, a mianowicie piękną zastawę stołową z dmuchanego szkła. Projektantka inspirowała się starymi szkliwionymi miskami z białym zdobieniem i przeniosła te kolory właśnie na to szkło. Dzięki temu otrzymaliśmy naczynia, w których bursztyn miesza się z mlecznymi tonami. Ten bursztyn od razu skojarzył mi się z Morzem Bałtyckim i końcówką lata, a gdy w to szkło wpadnie jesienne słońce, yy, wygląda to naprawdę magicznie. Część szkła jest przejrzysta, część matowa i właśnie to sprawia, że każde naczynie ma swój niepowtarzalny charakter. Ta miska o średnicy piętnastu centymetrów kosztuje prawie trzydzieści złotych i oczywiście można w niej serwować sałatki albo zupy w temperaturze do pięćdziesięciu stopni. Bez problemu można ją myć w zmywarce. Minimalistyczna szklanka, w której możesz serwować zimne napoje, nie tylko podczas codziennych posiłków, ale przede wszystkim na przyjęciach. Jedna szklanka kosztuje dwadzieścia złotych, więc no nie jest tania, ale zachwyca swoim designem. Jej pojemność to dwieście osiemdziesiąt mililitrów. Ten dzbanek kosztuje osiemdziesiąt złotych, a jego pojemność to dwa przecinek siedem litra. Nadaje się zarówno jako dzbanek, jak i wazon. Zobaczcie, jak przepięknie widać na nim właśnie tę część transparentnego szkła i mlecznego. No bursztyn i mleko, albo mleko i miód. Takie skojarzenia przychodzą mi na myśl, gdy patrzę na ten dzbanek. Jesienne wieczory umili nam ten świecznik na tea lighty. Kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Podstawa została wykonana z barwionego szkła i pięknie podkreśla ciepły i przytulny blask świecy.
Duża miska, idealna na jesienną sałatkę, kosztuje osiemdziesiąt złotych, a jej średnica to trzydzieści centymetrów. Można zarówno przygotowywać w niej jedzenie, jak i bezpośrednio z niej jeść. Bardzo oryginalny, kolorowy świecznik wysokości dwadzieścia centymetrów kosztuje dwadzieścia złotych. I tu ciekawostka. Kształt świecznika został zainspirowany wizerunkiem panny młodej w tradycyjnej szwedzkiej sukni ślubnej z osiemnastego wieku. Jest to hołd dla szwedzkiego dziedzictwa kulturowego. A teraz coś dla miłośników przechowywania w sposób niestandardowy. Kosz za osiemdziesiąt złotych, który został wykonany z ratanu o niepowtarzalnym kształcie i ozdobiony niebieską wstążką. Jest na tyle duży, że zmieszczą się w nim pledy, poduszki i czasopisma, wszystko co jest niezbędne jesienią. Jego wymiary to czterdzieści na czterdzieści centymetrów, a wysoki jest na dwadzieścia sześć centymetrów. No i możemy też kupić zestaw dwóch koszy za sto złotych. Są to ręcznie wyplatane kosze z topoli, zdobione kolorowymi detalami, które wnoszą do pokoju dziennego skandynawski akcent. Inspirowane są szwedzką sztuką ludową. Idealne na rzeczy, które warto mieć zawsze pod ręką. Proste drewniane tace, idealne do serwowania przekąsek i napojów, a także do wyeksponowania ulubionych przedmiotów. Dwie sztuki kosztują osiemdziesiąt złotych, więc no nie są tanie, powiedzmy sobie szczerze. Jako ciekawostkę warto dodać, że inspiracją dla tych tacek jest tradycyjny szwedzki, nie wiem czy dobrze wymówię, svepask, czyli okrągłe lub owalne małe pudełko wykonane z drewna giętego na gorąco. Miłośnicy oryginalnych dekoracji znajdą tutaj również nietypowy wieszak ścienny w formie kwiatu. Komplet trzech sztuk kosztuje tylko czternaście złotych. Te haki to nie tylko piękna dekoracja, ale też rozwiązanie problemu przechowywania czapek czy torebek lub naszyjników.
No i czas na tekstylia. Oto dwie poszewki na poduszki o wymiarach pięćdziesiąt na pięćdziesiąt centymetrów. Każda poszewka kosztuje dwadzieścia złotych i każda została wykonana w stu procentach z bawełny. Poszewki inspirowane są szwedzką sztuką ludową. No i to dopiero oryginalna dekoracja. Jest to makata ścienna za czterdzieści złotych wykonana z bawełny. Jej wymiary to sto pięć centymetrów wysokości i siedemdziesiąt centymetrów szerokości. Makata jest z jednej strony gładka, a z drugiej strony ma bardzo oryginalne wzory, które podobno są unowocześnioną formą szwedzkiej ludowości. W kolekcji znalazł się również wielobarwny klosz lampy wiszącej. Kosztuje pięćdziesiąt złotych i został wykonany ze stali. W tej niezwykle oryginalnej kolekcji znalazły się również meble. Pierwszym z nich jest stołek za sto pięćdziesiąt złotych. Podobno ma udźwig nawet dla stu dziesięciu kilogramów. Jest stabilny, łatwy do przenoszenia, wykonany z litej sosny o ciekawym trójkątnym kształcie. Kolejny mebel z nowej kolekcji to ta szafka o wymiarach trzydzieści osiem na czterdzieści pięć centymetrów za trzysta złotych. Graficzny motyw drzwi i różowy kolor sprawiają, że ta szafka to istne dzieło sztuki. Dodatkowo mebel ten łączy w sobie funkcjonalność ze stylem i tworzy praktyczne rozwiązanie do przechowywania. Ma półkę, która pozwala uporządkować rzeczy. Idealna do małych przestrzeni, ma tylko dziewiętnaście centymetrów głębokości. Kolejny niezwykle oryginalny produkt z IKEA to ta ławka z pojemnikiem za trzysta osiemdziesiąt złotych. Została wykonana z litego drewna i ozdobiona materiałem, który z każdej strony ma inny wzór. Taka funkcjonalna ławka z pojemnikiem to idealny mebel do przedpokoju, gdzie zapewni dodatkowe miejsce do przechowywania i siedzenia. Wymiary ławki to sto trzynaście centymetrów długości, trzydzieści pięć centymetrów głębokości, a wysoka jest na czterdzieści pięć centymetrów. Pod ławką natomiast znajdziemy dywan tkany, uwaga, z wełny. Jego wymiary to sto czterdzieści na dwieście centymetrów i kosztuje siedemset złotych. Jest dość drogi, no ale jednak musimy pamiętać, że produkty wykonane z wełny zawsze trochę kosztują.
No i jak zwykle najlepsze zostawiłam na koniec. Takie oto krzesło, e, wykonane z drewna sosnowego kosztuje czterysta złotych. Jest bardzo wygodne dzięki obszernemu siedzisku i wysokiemu oparciu. Ym, Wzornictwo inspirowane jest meblami szwedzkich domków letniskowych z nogami przypominającymi płozy sanek. Wniesie to do Twojego domu skandynawski urok, tworzący rustykalną atmosferę. Piękny i niezwykle funkcjonalny stół wykonany z litej sosny. Dlaczego funkcjonalny? Ano dlatego, że ma dwa opuszczane blaty, dzięki czemu może pomieścić więcej osób. Doskonałe rozwiązanie do małych pomieszczeń, ponieważ możesz regulować wielkość stołu w zależności od swoich potrzeb. Dodatkowo lite drewno to mocny, naturalny materiał, a niebieskie nogi stołu to ciekawy akcent kolorystyczny. Stół kosztuje siedemset pięćdziesiąt złotych, jego wymiary to osiemdziesiąt dwa centymetry szerokości, natomiast jeśli chodzi o długość, no to złożony ma siedemdziesiąt dziewięć centymetrów, natomiast rozłożony po obu stronach sto trzydzieści cztery centymetry. I to już wszystkie nowości z nowej kolekcji IKEA, które chciałam Wam dziś pokazać. Ta seria świetnie łączy tradycję ze współczesnym wzornictwem i jestem bardzo ciekawa, czy przypadła Wam do gustu. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy chcecie zaprosić trochę szwedzkiego folkloru do swojego domu. Jeśli film Wam się podobał, pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji. Wtedy nie przegapicie kolejnych przeglądów nowości z IKEA. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!